Robią. Mam.
Masz? Ej, nie spodziewałem się, co ty zrobisz, naprawdę.
Kurwa, ja też. Ogólnie Krzychu, z tego co czytałem komentarze i Guciowni i YouTube'a, to ludzie mają dwie wersje postrzegania.
Mhm.
Pierwsza wersja postrzegania jest taka, że mamy w chuj szczęście i że gracze nas kierują i że mamy szczęście w doborze teamów, a druga wersja jest taka, że kierujesz każdą giereczkę. U ciebie też cały czas notatki robi?
Nie.
U mnie im się coś wkręciło, że mają notować wszystko, co powiemy.
Ale czasem jest faza, tak, czasem jest faza na to, że ludzie notują. To wystarczy, że jedna osoba zapoczątkuje i nagle, wiesz, pół czatu to robi.
Sami studenci na czacie.
A to jest śmieszne akurat to notowanie.
Jest, jest.
To lubię.
Go. O kurwa, zdodżował.
To.
Smoku.
Smok?
O.
On jest kozakiem.
Wiesz, jaką tezę, Krzysztof, widziałem? Że na streamie jest nam łatwiej grać, aniżeli jakbyśmy challenge now w streamie robili, bo ludzie nas snajpią i tryhardują u nas w drużynie, żeby wygrać grę.
Tak?
Tak, ludzie.
Ale ci mówiłem, że no.
I uwaga, łapki są pod tym, kurwa, co najciekawsze.
Tak, jakby to jest to, że ludzie chcą widzieć, co widzą to, co chcą widzieć i będą myśleć to, co chcą myśleć i ciężko jest z tym walczyć.
Word na Pixelu też.
Wiesz, przykleiła się do nas pewna łatka, że jesteśmy chujowi i teraz, kiedy ich światopogląd, tak, kiedy światopogląd się psuje, to oni próbują szukać wszelkich wytłumaczeń dla tej sytuacji i nie dopuszczą tej myśli do siebie, że ej, oni może jednak nie są tacy chujowi.
I nie chcą odkleić ni chuja. To excuse znajdują na to. No.
Za to, jak ktoś jest zajebisty i na powiedzmy robi jakieś błędy, to też mogą równie dobrze powiedzieć, że a, coś tam, bo...
To w dwie strony działa.
Tak, że mogą go gloryfikować mimo wszystko, że a, bo coś tam się stało, ale ogólnie jest zajebisty. Wiesz, zawsze się znajdzie jakiś powód i wytłumaczenie dla sytuacji.
Mądrego to aż miło posłuchać.
XD. Kolejny absurd. Ja mądry, no co ty, Witek. Ja i ty to jesteśmy dwa największe głupole z Twitcha przecież.
XD, ta. I teraz +1 na czacie będzie. <laughs> A nic no. Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Pomoże ktoś?
O, Xerata nie ma. Xerat ma erkę. Kurwa, czemu Xerat... Nice.
XD. Jest drewniany gość.
A chuj, kurwa.
Tomuś na smurfie. W sensie nie jest jakiś tragiczny, ale no teraz jak zobaczyłem, to to odjebał. Bo mógł zabić spokojnie. No ale zdarza się każdemu. Uciekaj, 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 uciekaj. O właśnie.
Ja pierdolę. Myślałem, że mam go na ręczu.
Ja pierdolę! Ale się zdenerwowałem. Witeczku.
Tak?
No. Tego lodu.
Jak mieszkałeś na wsi, Krzychu, to miałeś tak, że wam mleko dowazili pod dom rano?
Nie, ja chodziłem z kanką do sąsiada, który miał chyba tam z 3 krowy i miałem codziennie.
<laughs> Ja pierdolę.
No.
Znaczy, każdy wie, z czego, skąd się mleko bierze, ale tak teoretycznie prosto z cycucha i napić się, to tak jakoś mi się...
O ja. Marzenie każdego chyba.
Co?
Kappa. Nie no, żartuję.
A, no. <laughs>
Ale czemu pocałunek księżniczki i żaby ma zmienić żabę w człowieka, a zrobienie loda zgrywowi ma mi poprawić głos?
Chodź, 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 chodź.
To nie wiem.
To według 12-letnich Twitch czatowników to ci poprawi głos.
Trochę bardzo średnia analogia, ale no rozumiem twoje intencje. Być może działa, chyba jednak się na to nie skuszę.
Ale przemyślisz.
Ale dziękuję. <laughs> Dałem chwilę, wiesz, namysłu na to, ale no chyba już podjąłem decyzję. Tak samo nigdy nie przetestuję gejowskiego seksu. A chociaż ponoć jest okej. Nie wrócimy do tej gry, Witeczku, nie wrócimy do tej gry.
Ironia losu, kurwa, jaka piosenka, ja pierdolę. Mam reda i erkę. Wyjebiesz się na sekundę. Idę, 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 idę. Żeby cię nie wypierdolił tylko. Idę, idę.
Idealnie, idealnie.
Nice.
Katapulta moja jak coś, bij resztę.
Dobra, to ja małe.
Kurwa! Nie dobiłem jej, to jest druga katapulta, której nie dobiłem. Przepraszam.
Ty, co on? Ja pierdolę, co jest, kurwa? Triple killa zajebał, <laughs> jeden tarik na wszystkich.
O.
On będzie unikał kuj teraz.
Będzie skakał, patrz.
Idę.
Ku w niego, ku w niego. Ładnie.
Ma flesza, kurwa.
Wituś, wiesz, że zawsze wracam z pracy tymi samymi
No. <laughs>
To spalił, widziałeś?
krzakami i przesmykiem licząc.
Widziałem, widziałem.
Uciekaj, uciekaj, chodź, Heralda zrobimy. Ściągniesz się? Nie no, kurwa.
No, ale szarżował.
Ale nie, jak takie coś, to ja pierdolę. Ale to wiesz, widzisz, że szarżuje, bo to jest animacja. Nie wiem.
Ja tam Pekińczyka w miarę też lubię, ale jest wrogo nastawiony do mnie.
Tak? Czemu?
No, nie wiem czemu. No.
Zapytaj go kiedyś.
Mówi, że powinienem spierdalać do normalnej pracy, zamiast siedzieć na dupie i w gry grać.
Ale to on tak czasem mówi, ale zapytaj go tak, wiesz, na streamie. Czemu mnie nie lubisz?
Ale on nie wiedział, że jestem na streamie, on to mówił, rozmawiał o mnie.
A.
No Gucio ma 30 tysięcy, ale to jest gówniak jeden, bo tylko siedzi, gra, nic nie robi. Jak on by poszedł do normalnej pracy, kurwa, to by go kurwa zjedli po jednym dniu. Gucia, taka jest prawda.
Ja napisałem mu, że siema. <laughs> A on, a siema Gucio!
I co on wtedy?
Było. No. I wyszło tak kurwa dziwnie.
Dziwnie, no.
No, a powiedział, no powiedział, że żartował i że tego, że nic do tego.
A że żartował.
I znów bez promo. O kurwa!
Co?
Nie wiem, ile punktów dostaliśmy, ale dużo. Dostałeś promo?
Nie dostałem promo, wiesz?
Ja pierdolę, poważnie?
No, bo zużywałem jedną gierkę, pamiętasz?
A ile punktów dostałeś? Wiesz, jaki cyrk będzie, Krzychu? Jak ja biję D2, ty nie. To będzie jebane gówno. Jak ty D3, jak ty D3 walniesz?
No, będzie chujowo. A i tak będziemy mogli grać duo.
No tak, tak.
Wiesz, lepszy jesteś i tyle, no po prostu.
To ja.
Robią. Mam.
Masz?
No, chwilę.
Ja pierdolę, wejdziemy. Czekajcie, czekajcie.
Siema Gutek, jesteś wspaniałym streamerem.
Jeden za jeden, back.
Oglądam cię od roku i jesteś dla mnie na jeden miejscu.
Git, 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 zajebiście w chuj, Witeczku. Uff, ej, nie spodziewałem się, co ty zrobisz, naprawdę.
Kurwa, ja też. O.
Ci pomóc. Ej, no nie wiem. Tak, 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 tak.
Uuu, kurwa, nice!
Ja pierdolę, wiesz co się stało?
Nice. Widziałem, no.
Zdążyłem dać R-kę i laser na koniec po zoni. R-kę laser dałem. I wyjebało ich.
Kurwa, mać.
Ładnie, ładnie. Uuu, ale gra.
Trochę ruchanie spermat. Ała! Cycki 6 9. Kurwa.
A to jest dzisiaj się. <laughs> Jak widzę Krzysztofa, kurwa, w tej... <laughs>
Siema, okej? Napierdolamy się.
Nie wiem, kosmita, no.
O kurwa!
Ja pierdolę.
Aż oczko się bardziej otworzyło mu.
Nie do przewidzenia.
Nie, to jest głupie jak chuj, ale bawi. Idę, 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 idę. O kurwa. Jest tasak? Martwy.
No jest.
Kurwa.
Ją też?
Tak, za 2 sekundy.
Maciurkę? Dawaj.
Nice.
XD. Ale tak ci zabije, bo ma kulę stakowane.
Nie, nie zabije mnie.
Zabije cię 100%. No to zobaczysz.
Krzychu.
Tak? Ale zobacz, close było, prawda?
Nie, to nie było close. Ja mam 3-0, mam R-kę, on nie ma Ignite'a. Ale on nie wie, że ja wejdę do tego krzaka, a go wyjebiemy na hita.
O kurwa, Witek, pokazałeś się, pajacu.
A kurwa mać, ja pierdolę, dobrze żeś zwrócił uwagę, bo nawet nie widziałem.
No już chuj, idź stąd. Ale spaliłeś ty, a pomysł dobry był.
<laughs> A był.
Legenda.
No.
O kurwa.
No.
Bombidło. Podoba się, Demolisher prokuje się z tym, Mountainem, wiesz o tym? Tak to działa?
Co się prokuje?
Demolisher z Mountainem.
O kurwa. Kurwa, D3. Chujnia.
Jednak chujowo.
D3, no.
Ha. A szkoda.
No nic, i tak można. I tak można dużo zdziałać.
Oczywiście, że można.
Najgorzej jak teraz wpierdolimy, ja będę w D4 dalej.
Oj, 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 a ja no.
Ja mam teleport.
Nie.
Chcesz zostać? Chyba nie.
A!
Eszkere w chuj.
Kurwa, Eszkere w chuj. <laughs> Eszkere.
Kurwa co? No lol!
Ja pierdolę.
Ej, nie wiem. Przepraszam. Skurwysyński Z. Przepraszam, że tak obrażam, ale naprawdę jest chujowy, bo nic nie roamuje.
Zabrzmiałeś jakby ktoś inny. No.
Nie możemy, nie możemy, chodź.
Ale siege'ować to...
Siege, kurwa, siege. No ja pierdolę, gdzie jesteście?
Back, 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 uważaj!
No nie żyję. No ja pierdolę, nie może tak być, hej! Nie możemy robić barona, kochaniutcy, nie możemy robić barona.
Z, Z.
Ja się zdziwiłem, że nagle jestem sam, mówię, co?
Nie, no trochę zostawić.
Nie poszliśmy barona.
Ale musisz patrzeć, gdzie drużyna idzie.
Ale czemu? Ale czemu? A gdzie ty byłeś?
Obok... Co? Przecież ja byłem obok ciebie, wyjebałem się z tobą, zobacz na timer.
Tak? A, dobra.
Rozdałem dwa...
Ja pierdolę, ale mu sram teraz na stary, na łeb. Typ mówi, że przegrało grę to, że kampiłeś topa.
Nie wiem, to są ścieki społeczne.
Kurre demole wierzę w was KCJDMPSDTDE.
Ty, co jest kurwa?
A. Rumble West mi robił damage, lol. Ajej.
Pozdro. Może turet im wezmę? No, Marvel. Support Malphite 20 CS-ów. Brzmi okej. Dobra, i Rengar tu za tobą, na plecach masz go.
Go, go, go.
Kurwa! Pierdolone gówno Heros, nawet nie mogę zareagować. Chciałem pomóc, się przeliczyłem, Zedzik był. Kurwa.
<laughs> Dobra, nice try, uważaj, uważaj.
Teraz?
Nie, ty masz trzeci level, co? I zleveluj. Nie wiem. Ale...
O, wyjebało ich, kurwa.
Wyszło. Wyszło, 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 wyszło. Kurwa, Witoldek.
Znaczy to było RNG, to nie wiem, czy to była nawet dobra decyzja. Jakby byli wszyscy, to byłoby źle. Koniec gry, kurwa. Yasuo jest łapany.
Nie wiem, 15 czy coś, to są takie same.
To jest taki, kurwa, chyba stereotyp Yasuo. O, chociaż... O kurwa.